Generalnie chcemy być dobrzy i generalnie chcemy spełniać wymagania Pana Boga. Ale jak dzisiaj mówi prorok Ezechiel, jesteśmy owcami rozproszonymi. Sami raczej nie mamy tendencji do rozpraszania się, ale jest ktoś, kto bardzo mocno chce wykorzystać naszą przeszłość po to, żeby nas rozproszyć, po to, żebyśmy nie potrafili podejść do naszego życia właśnie w taki sposób, jaki Pan Bóg wobec nas zamierzył. Żebyśmy oddawali Mu historię naszej przeszłości, nasze rany, nasze doświadczenia, nasze problemy, ale także to, co jest częścią naszych marzeń i naszych życzeń. Zły chce utrzymać ciebie i mnie w takiej sytuacji, gdzie w rozproszeniu nie wierzymy w to, że jest wyjście z danej sytuacji. I to jest to rozproszenie. To jest to niepozwolenie, żebyśmy sobie dali szansę uwolnić nasze ręce, nasze myślenie w stronę Pana Boga. Ale my chcemy to zrobić, bo to jest jedyny sposób na to, żeby się zjednoczyć, wewnętrznie poskładać, zjednoczyć się z drugim człowiekiem.